Witajcie kochani konsekrowani, drodzy księża. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w tę przepiękną uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa możemy zatrzymać się przy słowie. Przyjmijcie dzisiaj tę propozycję, wprowadzenie do modlitwy jako dar ukochania Serca Jezusa. I dzisiaj zatrzymamy się przy słowie z powtórzonego prawa. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu, Bogu Twojemu. Ciebie wybrał Pan, Bóg Twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością. Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym, lecz ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan Bóg Twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysiącznego pokolenia względem tych, którzy Go miłują i strzegą Jego praw. Zachęcam, byście dzisiaj wybrali sobie czas, tak konkretnie, kiedy będzie moja modlitwa, moje spotkanie z Panem. Być może obowiązki dzisiejszego dnia sprawią, że się dzisiaj nie uda, ale niech będzie konkretny czas, na przykład jutro albo w najbliższych dniach. Wybierzmy czas i miejsce. I kiedy już będziemy chcieli rozpocząć modlitwę, zapraszam, abyśmy po znaku krzyża wyobrazili sobie taką scenę naszego serca, które przylega bardzo mocno do serca Pana Jezusa. Jest jakby przyklejone. Albo być może komuś łatwiej będzie zobaczyć swoje serce w sercu Jezusa. Albo odwrotnie, Jego serce w moim sercu ukryte. Potrwajmy przez chwilę w tym obrazie i zobaczmy, że kiedy moje serce przylega bardzo ściśle do serca Jezusa, to Jego sprawy przenikają do mojego serca. Mogę zajmować się Jego sprawami, mogę je rozważać. I tak samo moje sprawy, moje trudy i moje radości przenikają do serca Jezusa. Nasze wzajemne sprawy stają się jednym życiem, jednym sercem. I w prośbie, w tej modlitwie prośmy Pana o to, abyśmy jako konsekrowani, jako księża potrafili tak przeżyć życie, serce przy sercu, abym nie miała, nie miał swoich spraw, aby sprawy Pana były moimi sprawami. I punkt pierwszy możemy zatytułować Ciebie wybrał Pan.
Zachęcam, abyśmy zatrzymali się w dużym spokoju, bez żadnego pośpiechu, nad tym, aby przypomnieć sobie moment wybrania. Kiedy? Czy to były jakieś rekolekcje, a może jakaś moja indywidualna modlitwa, a może po prostu na spacerze, a być może kogoś spotkaliśmy, kto był takim świadectwem, że poczuliśmy pociągnięcie. Chcę pójść tak jak on. Przypomnijmy sobie bez pośpiechu, kiedy wezwał nas Pan, jakie to były okoliczności. I możemy rozważać, że to On nas wybrał. Możemy zatrzymać się nad słowami, które bardzo dobrze znamy. Jezus mówi, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Rozważajmy to słowo, cieszmy się nim i spróbujmy doświadczyć głębi takiego korzenia, które to słowo buduje w nas. Ciebie wybrał Pan. Niech to nas zakorzenia na nowo w tym miejscu, w którym jesteśmy, w zakonie, czy w życiu świeckim konsekrowanym, czy w kapłaństwie. Rozważajmy, przypominajmy sobie pierwsze wołanie Jezusa. I zachęcam też, byśmy w tym punkcie wołali do Ducha Świętego. Rozpalaj we mnie pierwsze pragnienia, pierwszy zapał. Myślę, że każdy z Was zna takie osoby, które niezależnie od wieku, od stażu w kapłaństwie czy w zakonie, ciągle płoną. Mam nadzieję, że macie to szczęście znać takie osoby. Ja znam kilku takich księży, kilka sióstr zakonnych, starszych wiekiem, czy osoby, kobiety świeckie konsekrowane, naprawdę już w podeszłym wieku, których serce płonie. Módlmy się w tym punkcie do Ducha Świętego, abyśmy to my również byli takimi osobami, by nasze serce płonęło Jezusem. Punkt drugi możemy zatytułować Wybawił nas z niewoli. To słowo z Księgi Powtórzonego Prawa mówi o wybawieniu wybranych z niewoli. I zachęcam, byśmy znowu bez pośpiechu, ale popatrzyli na te momenty w naszym życiu, które były śmiercią dla naszej duszy, które były śmiercią dla naszej wiary, grzechy, osoby, sytuacje, konkretnie. Słowo Boże w wielu miejscach zachęca nas, byśmy rozważali wielkie dzieła Boże. Myślę, że największe dzieła Boże to są te, które dokonały się w naszym własnym życiu. A więc przypomnijcie sobie te momenty, jak Jezus zszedł naprawdę do Twojej otchłani, do mojej otchłani, tam gdzie poszliśmy mówiąc Mu nie przez grzech. I On się nie wahał, nie cofnął, pomimo że to miejsce, ta otchłań naszego grzechu to jest miejsce, w którym Jemu mówimy: nie chcę Cię, nie wybieram Ciebie. Jezus tego jakby nie słucha, schodzi po nas, wydobywa nas naprawdę z bagna. Więc rozważajmy w tym punkcie z wielką wdzięcznością, patrząc na te miejsca, z których nas wybawił, miejsca śmierci. Pociągnął nas do życia.
I możemy też popatrzeć sobie na te momenty, w których Bóg nas wzywa, abyśmy podali rękę drugiej osobie konsekrowanej, czy może po prostu w rodzinie, i może zaprasza nas, abyśmy byli tymi, którzy troszkę zejdą w tę ciemność, aby tam być, aby powiedzieć o Jezusie. Przyjrzyjmy się, co Duch Boży będzie w nas czynił w tej modlitwie. I punkt trzeci możemy zatytułować Uznaj więc. Słowo Boże jest tak cudowne, że czasem jeden wyraz, jeden zwrot ma niezwykle szeroką paletę do rozważania. A dzisiaj to słowo mówi: uznaj więc. Uwierz w to na nowo, zachwyć się tym, że Bóg jest wierny, że Bóg Ciebie kocha. Żeby jeśli w naszym życiu zdarzyło się takie nieszczęście, że te ważne słowa stały się sloganem. Bóg Ciebie wybrał, Bóg Ciebie kocha, Bóg jest wierny. Jeśli to się stało sloganem, niech w dzisiejszej modlitwie dzięki łasce Bożej na nowo poruszy nasze serca. To są prawdy, które sprawiają, że my konsekrowani możemy być ludźmi mocnymi, Bogiem, doświadczając tego, jak bardzo Bóg jest wierny. I możemy wrócić w tym momencie do tego punktu pierwszego obrazu. Serce przy sercu. Moje, Twoje serce przy sercu Jezusa. Pobądźmy bez pośpiechu, popatrzmy, czy jest mi tam dobrze, czy jest mi tam wygodnie. Może jest coś w moim sercu, co mnie odpycha od serca Jezusa, coś do uporządkowania. Dzisiaj jest dobry dzień, aby to oddać Jezusowi. Możemy też zakończyć tę modlitwę litanią do serca Pana Jezusa, prosząc Go, abyśmy my konsekrowani, księża, wszyscy, którzy korzystają z tych wprowadzeń, abyśmy byli blisko serca Jezusa przez całe życie, niezależnie od dróg, jakimi On nas prowadzi. I pomódlmy się teraz razem we wszystkich Waszych sprawach i także o łaskę dobrej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, módl się za nami. Kochani, zapraszam Was jeszcze do modlitwy pieśnią Serce Jezusa, którą macie podlinkowaną. I chcę zaprosić wszystkich, którzy mieszkają w Gdańsku lub w okolicach, na koncert uwielbienia, który będziemy grali w najbliższą niedzielę wieczorem w parafii Gdańsk Jasień. Zapraszamy Was do wspólnej modlitwy. Pięknego dnia i do zobaczenia.